Dzień dobry.
<laughs>
Dzisiaj sobota. O, <laughs> dzisiaj sobota, ale Piotr, Piotra nie ma. To jest jak w wojsku. Musimy wcześniej wstać. Jedziemy na zakupy, ponieważ szósta rano była pobudka.
Pobudka szósta rano. No. To i tak późno.
No dla ciebie to w ogóle...
<laughs> Dla mnie późno.
No Piotrek, ja właśnie ten, ktoś się tak podnieca w filmach, że wstaje tam piąta trzydzieści, w ogóle jakieś te nagrywają, ludzie sobie myślę, matko, mój mąż wstaje często po czwartej, a pi- albo piąta to jest w ogóle taka normalna godzina, a o szóstej to już jest dla niego późno i się nigdy tym nie chwali i już tyle lat żyje, nie?
<laughs>
Ja też lubię wcześniej wstawać.
Ale za to się wcześniej kłaść.
No oczywiście coś za coś, trzeba się wcześniej kłaść. Przygotowujemy się do wyjazdu, do którego zostało nam już tylko kilka dni.
No równo tydzień.
Znaczy za tydzień to my już będziemy w samolocie, więc my mamy już mało czasu. Kupiliśmy bilety lotnicze już jakiś czas temu. Właśnie próbuję sobie przypomnieć kiedy.
Marzec.
Mamy teraz koniec sierpnia, a kupiliśmy w marcu.
To był, to był marzec, marzec, bo było sto pięćdziesiąt coś dni.
Jezu, co on taki? Jezu, ono mija te studzienki i patrzy, że na nas samochód jedzie.
Studzienki.
A chcę jechać na wakacje, nie chcę zginąć.
<laughs> Za tydzień, no.
<laughs> Kupowaliśmy w marcu bilety. No jeszcze mamy to, bo to jest oczywiście my sami wszystko sobie organizujemy. To jest daleki wyjazd. I wszystko będziemy, mamy bilety w to miejsce. Mamy też taki kupiony bilet lotniczy między już tam, taki wewnętrzny, lokalny przelot. I pierwszy hotel, nie?
Dwa.
Dwa, no bo jeden to trochę żałowaliśmy, że za wcześnie kupiliśmy, ale tak chcieliśmy już coś tam mieć. Więc mamy dwa noclegi.
Ale to może się bardzo dobrze złożyć dla mnie pod kątem sportowym.
A resztę będziemy organizować w trakcie tego wyjazdu, więc bardzo się cieszymy. Dzisiaj będziemy się pakować. Będziecie się pakować razem ze mną, a ja nienawidzę pakowania się, bo ja tak najchętniej to bym wzięła wszystko ze sobą, a chcemy wziąć najpotrzebniejsze rzeczy, bo będziemy się tam przemieszczać, więc nie warto mieć jakichś niepotrzebnych rzeczy. No ale też powiedziałam, ja tam nie jadę tylko, żeby chodzić w jakichś obdartych ubraniach, tylko chcę też ładnie wyglądać. No w końcu mam tyle tych ubrań letnich, a ciągle jeżdżę tutaj w Puławach na rowerze i, i ubieram się tak samo, więc coś bym sobie fajnego chciała wziąć. No coś chciałbyś jeszcze powiedzieć, bo jedziemy właśnie do karuzeli, do Rossmanna muszę.
Właśnie myślę o tej, o tej hali jeszcze, jeszcze ogórków kupimy, bo ostatnio produkujemy dużo ogórków.
No tak, bo Piotr, Piotr się zajął ogórkami.
<laughs> Na zimę.
Będzie super, będą pyszne ogóreczki.
No w ogóle nie będziemy kupowali ogórków, więc będzie super.
Mhm.
Będzie cool. Tylko nie wiem jakie, czy kiszone zrobić, czy yy, konserwowe.
Czy z octem? Konserwowych już trochę jest, a jednak te chyba kiszone się je, są zdrowsze, nie? I je się częściej, tak, bo, bo te, wiesz, te, te z octem to nie są aż takie zdrowe.
To kiszone zrobię, fajnie się pije i tą zalewę i ten, nie? Ekstra. I łatwiej się robi kiszońce.
Ja uwielbiam oczywiście takie z octem, one są dobre do tych sałatek takich z rybą.
Mhm.
Jak to się nazywają te? Z tuńczykiem.
Z makrelą. Właśnie makrelę mamy też.
Tuńczyk.
Musimy dzisiaj zrobić.
Aha. O, ile ludzi na hali dzisiaj, sobota.
No bo jest bardzo późno, już jest po ósmej, więc <laughs> to jest naprawdę godzina, o której normalnie nie pojawiamy się w takich miejscach, przynajmniej ja.
Pasuje mi ta bransoletka, którą dostałam na zeszły, zeszłą rocznicę ślubu, do tego pierścionka, który teraz dostałam.
Dobra, mam nadzieję, że tutaj nikt nie będzie chciał wejść, babe.
Zobacz, jak ładnie niebieskość.
Jakby chciał tutaj ktoś wejść, to wy, wy, wy ten, powiedzieć, że do przodu, dobra?
Dobra.
Lecę szybciutko. Która? No, pięć, no.
Kora do naszego ogródka.
Tak jest.
Matko święta.
Sześć sztuk. A to już jest y, któreś sześć sztuk? Przecież już poszło chyba z dziesięć czy więcej worków.
Jesteśmy teraz w środku w Leroy, na dziale z lustrami, bo już naprawdę mam dosyć tego, <laughs> że nie mam lustra w domu. No i są takie, no oczywiście nie ma drewnianych, tylko takie ala drewniane, ale nawet, nawet, nawet nam się to podoba. To jest to osiemnaście, czyli to, co tutaj na górze. No jest w promocji teraz za sto sześćdziesiąt pięć złotych, tak?
sto sześćdziesiąt pięć złotych.
No, a te takie drewniane, co ja chciałam kupić w tych sklepach, to no...
No siedemset, osiemset, tysiąc coś, nie?
Więc nie wiem, czy...
No jeszcze są te, ale...
Wolę gdzieś sobie pojechać, <laughs> niż kupować drogie lustro.
Dobrze, jadę. W lustrze nie widzę.
Chcę sobie kupić klapki, takie japonki zwykłe, ale nie ma takich. Co się dzieje? Chyba te jasne, nie?
Ja też bym te jasne wybrał, no. Podobają mi się bardziej.
Bo to takie są trupie.
Tak.
Subcio, bierzemy.
<laughs>
<laughs>
No to good.
No bo wiesz, one są takie jakby plastikowe, więc mogę je moczyć.
Fajne, fajne, tak, będą super. Mhm.
One nie są lekkie. Są takie dosyć...
No to dobrze, też solidne, nie wbije ci się nic.
Matko i córko, nasze zakupy, jeszcze spożywcze dodatkowo. W Action kupiłam taki płyn od kamienia, bo mi się skończył, jest bardzo dobry. Wzięliśmy worki na śmiecie i chcę sobie wymienić światełko w rowerze tylne, więc cały taki zestaw trzeba było wziąć.
Byliśmy w DEALZie i mamy myszkę dla Charlie. Ona uwielbia już taką jedną, miała różową. I to była jej ulubiona zabawka. Ale już się trochę zepsuła.
A gdzie masz kombucha?
Wylałam, bo ci mucha wpadła.
O nie!
No.
Ale wkurzenie.
Co my jeszcze w DEALZie nabraliśmy? Tutaj zaraz zobaczymy zapach, bo Piotrek oczywiście uwielbia zapaszki do prania.
My bad.
I same takie niedobre rzeczy, bo tam się kupuje, to są dla Piotrka, bo ja to Pringlesów nie lubię, nie jadam. Czyli no, mogłabym zjeść, ale raczej unikam. Worki dla psów. Ja sobie wzięłam takiego wafelka w stylu dubajskim, no bo no, ciągle żałuję, żeby kupić coś droższego, z, z jakąś dubajską czekoladę, ale chciałabym chociaż spróbować taki zwykły wafelek. On też nie był tani, bo kosztował sześć złotych. A Piotrek lubi białą czekoladę i sobie wziął KitKata. No i jeszcze w DEALZie co takiego śmieciowego wzięliśmy, to takie nacho z dipem. Baterię muszę wymienić. I takie, jeszcze drugi smak. I zapas żwaczy wołowych, takich śmierdziuchów dla psów. One sobie lubią to gryźć. I takie fileciki, te to nie wiem, czy takie dobre są, ale te są na pewno dobre i na zęby. No i bardzo mają naturalny skład. Więc tutaj zapas dla psów. No i tutaj moje zakupy z Rossmanna. Akurat to mleko było w promocji, bo chciałam takie, żeby nie było tego owsianego. To jest takie połączenie owsianego z migdałowym, ale wzięłam, bo no ta cena była lepsza. Takie wafelki ryżowe, żeby czasem były, jak nie możemy jeść chleba, to chociaż, nie wiem, się takim wafelkiem poraczyć. Wzięłam taki balsam na wyjazd, żeby nie był zbyt ciężki, taki wygodny. Akurat był w promocji, zaraz zobaczymy. Żel do mycia twarzy, już go miałam, mi się właśnie kończy. Sobie przeleję, żeby też mieć na wyjazd. To jest pasta do włosów Piotrka.
No, trochę czasu jej nie używałem, miałem teraz inną, prawda?
Mhm. I kupiłam taką pastę do zębów. Też była w promocji. Z tymiankiem. Jeszcze takiej nie mieliśmy. I długo szukałam, po tych testerach próbowałam. Chciałam kupić jakiś delikatny krem B B. No i ten był akurat w promocji, ale kolor był tak albo zero jeden, albo zero dwa. I ta jedynka była jasna, a ta dwójka ciemna. Zaraz się pomaluję i zobaczymy, czy nie wzięłam za ciemnego koloru. No ale tak na wyjeździe to raczej nie. Zawsze człowiek jest taki bardziej opalony, no.
No.
Zrobiłam sobie pyszną kawę.
Cześć Ali, co ty się tak zamartwiłaś?
No i próbujemy.
Nową kawę?
Nie nową kawę, tylko krem B B, bo podejrzewam, że może być za ciemny.
Blady!
Ale czekajcie, czekajcie, no zaraz sobie sprawdzimy, bo ja jestem dosyć blada, ale już trochę jestem wymalowana, popróbowałam.
Blady!
A, nie jest taki ciemny. Jest taki wodnisty, to dobrze, bo chciałam taki, żeby był jak najbardziej lekki, bo ja nie, nie lubię mocnych podkładów, więc szukałam między kremami B B i zaglądałam też na półkę z podkładami mineralnymi, ale tam nic nie znalazłam. E, dobry, nie jest za ciemny, jest bardzo taki...
Tak.
Mhm. Dobrze, nie wziąłam tego jaśniejszego, bo bym była na pewno za jasna. Bardzo jest wodnisty, taki delikatny.
Nie przymierzam.
I tak pewnie się tam nie będę malować za bardzo.
No raczej bez makijażu, wyjątkowo.
Będzie mi gorąco, ale coś tam chcę wziąć. No dobra, fajny, bo się bałam.
Uff, fajnie jest.
Ładny. <laughs> No, chyba chcesz, żebym była zadowolona, nie?
Chcę, no dlatego mówię.
I on był w promocji.
Czy ty pokazujesz moje spożywcze zakupy, czy nie?
Tak, spożywcze zakupy Piotra jeszcze trzeba pokazać, bo...
Bo są ważne. I mogę wykorzystać zaraz niektóre składniki, ale zaraz przyjdę.
Także fajny.
Idziesz, Charlie, ze mną powiedzieć? To byłoby idealne.
Jeszcze sprawdzimy ten balsam.
Dobra? I paczki dojadą. O kurde.
Co tam się dzieje?
Nie sądziłem, że tak szybko się zagotuje. Upsi.
Test- Testuję balsam, który bierzemy.
Mm. O.
Mmm, bardzo ładnie pachnie.
Pokaż. Jak zwykle coś się musiał.
Chcesz powąchać?
Już tak. Zawsze. Zawsze chętnie.
Taki.
Mmm, ładnie.
Ładnie, nie?
Mhm.
Izotoniczny balsam do ciała, nawilżenie, szybkie wchłanianie.
Fajne, no.
Na, zależało właśnie na tym, żeby on nie był zbyt tłusty, żeby tam tak się nie kleić. No i fajny. No i tej pasty jestem ciekawa.
Tylko taka pasta będzie dla nas za duża. Może zaczniemy jej teraz używać, żeby trochę stracić, nie? Żeby była lżejsza.
A nie mamy takiej przekładki? Nie ma na pasty, tak?
Nie.
To i tak aż tyle jej nie zużyjemy tydzień, nie? Ale super, dobra. O kurde, ja muszę sobie zacząć teraz, dobrze, że mi przypomniałaś, ja muszę używać mojej wybielającej teraz sobie jadę raz w tydzień.
A ja też będę używać. Dobra, prób...
No, to wchodzimy.
Czarlinka! Jaka ty słodka jesteś. Próbuję mojego dubajskiego wafelka.
Teraz?
Tylko tak troszeczkę, bo muszę...
Może po obiedzie lepiej sobie.
Ja wiem, że po obiedzie to jest lepiej, ale ja potrzebuję cukru chwilę, bo, bo jestem ten, taka, już tracę energię.
No ja nie neguję, jest weekend, nie robię, nie robię afery. Głodna, <laughs> już jestem słaba.
Jestem zła.
Spożywcze, bo potrzebuję część spożywczych do moich tych.
O, a to powiedz, co, co kupiłeś.
No to pokaż.
Mm.
Bo to jest rzecz, którą ja muszę zaraz...
Dobre.
O, ten mi się przyda.
Mm. Mm.
Dobre? Daj spróbować.
No. Chcesz spróbować?
Mhm. Wiem, że jest mały. Ale zobaczmy.
Ale za sześć złotych to przesada.
Tak.
Mm. Nie no, przesada, to powinno kosztować cztery to max. trzy dziewięćdziesiąt dziewięć.
Chyba wolę swojego KitKata, szczerze.
Mhm, ale nie lubię białej czekolady.
Nie. Bo to ponoć nie czekolada.
No nie. A ty co byś chciała?
Na wszystko.
Ona chce, może ona dostała, ale żwacze to już będą jak pojedziemy, nie?
Ale nie, no to trzeba im otworzyć na pewno jedno.
Tak, jedne?
Mhm.
Też żwacza?
Ale nie wyobrażasz sobie.
Charlie, zobacz, myszka! Ona jest zainteresowana chyba jedzeniem.
Nie, nie.
Zobacz, myszka! Czekaj, zaraz ci otworzę. Ona się nakręca i ona będzie biegała. Uuu, i wymachała ogonkiem. Fajna jest. pięć złotych kosztowała też?
Tak. Ej, ucho, miałaś się mojej kombuczy.
Nie, nie, po, nie pozwoliła jej. A tutaj pokażę konstrukcję, jak wychodzimy, żeby Charlie nie szła na górę, bo ona sobie tam lubi wtedy rozrabiać na górze, więc tutaj zrobiliśmy jej taki, taką przeszkodę. A tutaj nie za ładny widok, ale przygotowałam sobie, jest, może ten, ten, przygotowałam sobie rzeczy, które chciałabym wziąć na wyjazd. I tak chciałam niektóre rzeczy jeszcze poprzymierzać, zobaczyć jakieś zestawienia, co brać, co nie, żeby też takie zrobić sobie na przykład zestawy. Bardzo lubię te spodenki, kiedyś Nina mi je oddała, bo zamówiła za duże. No niestety na mnie są dobre. Wtedy były też lekko za duże, ale już są dobre. I do tego lubię tą bluzkę.
Oj, przestraszyłam się. Tą bluzkę z Ciucholandu, taką lnianą. Ona ładnie się tutaj komponuje z tym, ten róż z tym, więc to bym wzięła. No i na przykład właśnie wtedy, że do tych spodenek jeszcze jakaś bluzka inna, żeby mieć jakiś outfit na inny dzień, już trochę inny. No na pewno sobie wezmę sukienki moje ulubione, kostiumy kąpielowe i tak dalej. No będę miała co, co robić dzisiaj przy tym pakowaniu. Ja szaleję z tą myszą. A ja dzisiaj taką myszą dostałam w twarz.
Rano.
Rano. Ty ją chcesz chyba zamordować. Tą myszę. O, chyba karmelka się... Bo tutaj jest karmelka. Karmelciu, o, karmelciu, nie denerwuj się.
A, ja.
Masz. Ty jest. A Piotrek był w Netto. Rzadko jesteś w tym sklepie, ale na karuzeli jest. I widzę, że kupiłeś tak, brukselkę.
Mhm.
Co to jest? Barszcz?
Taka przyprawa jakaś, muszę zobaczyć.
Przyprawa?
Może to doda jakiejś wyrazistości.
No tak, czasem no, lepiej mieć taki zakwas, ale no jak nie mamy, to...
No, ja wiem, ale właśnie.
Tutaj jakieś z przeceny serki, które trzeba niedługo zjeść. Śmietana, bo będzie mi potrzebna. Będę dzisiaj piekła ciasto takie z owocami sezonowymi. Widzę, że tu coś jeszcze wziąłeś, jakiś Alpro w, w stylu skyr o smaku wanilii. To pewnie jest takie z cukrem, tak jak deser.
Mhm. Ogórki na hali, jeszcze ostatnią partię teraz kiszonych zrobimy. Dwa kilo.
O, te ogóry to tak pachną, one są fajne, bo one są takie małe i grube.
No. Tak.
I w sensie takie ostre.
Pomidorki w przecenie były.
Dobra, pomidorki.
I malinowe, też w bardzo dobrej cenie. Dwa jabłuszka do ciasta.
To ciasto takie kupiłeś?
No kwaśne, żeby były.
Znaczy kwaśna to będzie ta.
A.
Mm, wiesz, to już nie chciałam kwaśnego.
No dobra. Kiełbaskę kupiłem, jutro się może ugrilluję. Dwa ogóreczki takie i zestawik do kiszenia.
Nie super, ile zapłaciłeś netto?
pięćdziesiąt coś złotych. No bo dużo wiesz.
Mhm.
Promocji.
Dobra, to sprzątamy ten bajzel. Piotrek zrobił przepyszny obiad z brukselką. Pyszna. Taka chyba na masełku była robiona. A ja biorę się za zrobienie ciasta, tak jak mówiłam. Mam tutaj owoce, które dała mi Nina, już tu trochę zjedzonych, bo klientka jej przyniosła jeżynki, malinki, więc mam to. Użyję jeszcze konfitury z pigwy, którą zrobił w zeszłym roku Piotrek. Ona jest taka fajna, kwaśna i to będzie takie ciasto do upieczenia. Będzie tam mąka, jajko, trochę śmietany, no, troszeczkę proszku do pieczenia i jeszcze chciałabym zetrzeć jabłko No i zobaczymy. No i oczywiście jeszcze masełko będzie w tym. Zabieram się za robienie ciasta. Zrobię z mąką orkiszową. Mam nadzieję, że mi wyjdzie ciasto. Ostatnio robiłam to ciasto z mąką ryżową, ponieważ nie mogłam znaleźć żadnej innej mąki w domu. I wyszło spoko, ale myślę, że z orkiszową będzie łatwiej zrobić. Dam tak około trzy szklanki tej mąki, łyżeczka proszku do pieczenia, szczypta soli. Co tam było? Dwie łyżki śmietany. Dobra. Jajko. Jajko. Staram się, aha, masło albo właśnie jakiś olej. Damy, zaraz zobaczymy. O, jest tu tak. Dam, powinno być całe masło, ale ja dam ten kawałek masła, który mi został i do tego jeszcze doleję oleju. O tak zrobię. Ostatnio robiłam z całego masła, ale może być i olej. Z cukrem musiałam sobie tak poradzić, bo nie mamy chyba w domu cukru. Mam takie...
No zobacz, a taka nie będzie dobra? Taka?
I tu jest już moja masa.
Właśnie tarty się w takich robi też.
Tylko tamta była większa chyba. Ale dobra, no dobra, to daj co uważasz.
No to będzie dobra.
Piotr mi przyszedł pomóc yy, troszeczkę. Więc jest super. Ja już tutaj ugniatam ciasto, więc ręce zaraz będę miała pobrudzone.
Wydaje mi się, że będzie super.
Mhm. Wyłożyłam tą foremkę ciastem. Tutaj zostawiłam sobie jeszcze na taką kruszonkę. No i teraz będę smarować tą konfiturą z pigwy. Jest pyszna, ale jest taka cierpka i kwaśna. Ja bardzo lubię kwaśne ciasta. Później posypię tymi malinami. Może niepotrzebnie już to jabłko tutaj obrałam.
Jednak jabłko też starłam i na razie pokażę, jak to wygląda. Tutaj posypałam tymi owocami, teraz posypię startym jabłkiem i na koniec tą kruszonką. Piekarnik się nagrzewa, tak wygląda ciasto przed wsadzeniem do piekarnika. Będzie się piekło około czterdzieści minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Przepis jest inspirowany przepisem, który znalazłam w internecie. Podlinkuję Wam ten oryginalny przepis, bo naprawdę jestem bardzo zadowolona. I, no i widzicie, jak ja zrobiłam swoje, ale w opisie też podam dokładnie składniki. Także mam nadzieję, że mi wyjdzie dobre. Tak wygląda upieczone ciasto i zaraz zobaczymy, jak smakuje. Już minął, minęła jakaś godzina chyba od upieczenia, więc może już można spróbować. Próbujemy! No, wygląda ładnie. O, to jest jakiś kawałek. Dobra. Mhm. Mm. Pycha. Kwaśne. Czuć te malinki fajnie. Jabłko też. Bardzo dobre. To są moje nowe klapki z C C C. Takie plastikowe. Kosztowały bez grosza czterdzieści złotych. I będę je nosić na, na plażę, bo nie mam właśnie japonek, już mi się zniszczyły. I teraz tutaj mam przygotowane ubrania. Te na pewno biorę. Tutaj mam piżamę, skarpetki do spania, bo ja śpię w skarpetkach. Tu mam koszulę, bluzki, tutaj spódnice, spodenki. Tutaj takie bluzki na ramionczkach i dwa t-shirty. Biorę tylko dwa kostiumy kąpielowe. Te rzeczy muszę jeszcze wrzucić do prania. Tutaj mam koszulę, w której chcę polecieć. Takie wygodne spodenki, ta moja spódnica, którą uwielbiam. Tu są jeszcze rzeczy, które nie wiem, czy wezmę. Muszę jeszcze się zastanowić, w czym polecę, w jakich długich spodniach. Tą chustę sobie kupiłam kilka lat temu, jak byłam w, jak byłam w Tajlandii. I właśnie sobie może to ze sobą zabiorę, albo jeszcze mam taką, którą miałam w Turcji, tą chustkę, ale nie wiem, gdzie ona jest, więc chyba wezmę sobie tą. I tutaj mam jeszcze taką kupkę rzeczy, które chcę jeszcze przymierzyć, zobaczyć, jak będę wyglądać. A tam jeszcze są sukienki i to już pokażę.
Tutaj mam takie coś na kostium. Tu mam, tak?
Pyszne to ciasto, bardzo mi smakuje.
Tutaj mam taką narzutkę. Taka sukienka, ale ona dużo miejsca zajmuje.
To już jest opróżnione?
Tak.
Wrzucam.
No. Tu jest taka sukienka do kolana, czy za kolano, taka jakby z tych krótszych. Tutaj mam dwie takie moje ulubione, długie. No i właśnie chyba sobie tak wezmę taką torebkę. Uznam to za jakąś kosmetyczkę na coś, żeby było dobre w podróży, ale też chcę sobie wziąć taką. Ona jest taka kolorowa, też fajna, wygodna. Chyba do środka wsadzę jakąś małą kosmetyczkę, bo ona nie ma niestety przegródki. Obie są od Piotrka, bardzo je lubię. Kupiliśmy wczoraj lustro, ale je oddaliśmy, bo jakoś nie nagrałam tego, ale jakoś tak się zrobiło tutaj mdło i stwierdziliśmy, że sobie wymienimy na to jaśniejsze, żeby pasowało do komody. No i to wygląda lepiej. Mieliśmy kiedyś takie w łazience w Warszawie.
Tak. Otwieramy.
Tylko mniejsze trochę. Znaczy mniejsze, ale szersze, nie? Było. Dłu- krótsze. I Piotrek dzisiaj pierwszy raz użyje swojego lasera, żeby wymierzyć dobrze wysokość.
Zobaczymy.
A to nie będzie łatwe z tą wysokością, bo ja muszę się dobrze zastanowić.
Nie będzie. Wysokość to jest raz, a dwa, że zbiórki są niżej, więc to nie jest takie hop siup.
Tak jak wtedy pamiętam, dlatego nam się tak obniżyło to lustro.
Tak.
Ojej.
To nie są proste montaże.
Charlie zainteresowana. Lustro powieszone. Nie było łatwo, bo twarda ściana, ale w końcu będę miała się w czym przeglądać swoje outfity, więc jestem super mega zadowolona. I żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!